Elo, elo, witam was wszystkich bardzo serdecznie w grze Dubudu, z tej strony Wlokers, a dzisiaj zagramy sobie The Legionem, albo inaczej The Legion. Legion, Legion, wszystko jedno, zaczynamy. Dobra, na alejce gramy. Generalnie tak, nie znam do końca jego jeszcze umiejętności, znaczy niby znam. Ale, ale nie czytałem do końca wszystkiego, no bo po co? Spróbujemy tak. O, już tam mamy jakichś gałganów. To coś psują. Przeskakują, psują. No co za gałgany. Dobra. Idziemy na nich. Dobra. Tam na dole ktoś coś robi. Sprawdźmy tak. Myślałem, że ją zbejtuję trochę, ale... Tam jest. Dobra. Pójdziemy po prostu na dół. Sobie zejdziemy. I tutaj tego gałgana dopadniemy, którego nie ma, rzecz jasna. Już tu z nami. Dobra. Idziemy szukać reszty. Tamten gałgan pobiegł tam. Hmm. O, tu się leczy. O, patrzcie. A, i myślałem, że się nie uda jej. Dobra. No ej! Kurde, w ostatniej sekundzie się wyleczyła. No ale trudno, lecimy na nią. Dobra, mamy ją, się zaklinowała. Podniesiemy, raczej palety nikt nie zdąży na nas rzucić. A, tu jest ten hak, dobra. Dobra, wieszamy ją. I biegniemy na tych gałganów. O, tu jest. Dobra. To mamy. Tego dopadniemy na szale. O nie, nie mamy szału. Poczekamy. Dobra. Przynajmniej chwycony raz. Zniszczmy sobie tą paletkę. I lecimy na niego. Dziękuję.
Dobra. Trafiony, tak. No, powiedzmy, że ja bym nie zaliczył. Dobra, no to idę za tobą, skoro mi machasz. Niech będzie. Ale i tak go weźmiemy. Dobra, chodź tu, gałganie, powiesimy cię tutaj, gdzie odwieszałeś. Dawaj, chodź tu. Ładnie. Teraz pogońmy sobie trochę tam, no albo nie, zniszczmy ten silniczek po prostu. Dobra. Lecimy tu na tą. Ale sprytnie to chciałeś zrobić, ładnie się ukryła. Nie powiem. Polecimy sobie tutaj. Może gdzieś ją złapiemy przy okazji. Dobra, odwiesili go. Tam widzimy, że ucieka. Dobra, jedziemy na nią. Dobra, mamy ją raz. Gonimy ją. Dawaj. Dawaj, budź się z tego gówna. Dobra. Chodź tu, moja droga. Biorę cię. Ale! Ale nie powinno tak, niby o rękę może zahaczyło troszkę. Nie wiem, nie wiem. No, nie byłbym za tym, żeby to zaliczyło, no ale mniejsza. Dobra, tu nie ma jak przejść w ogóle. To lecimy na tych gałganów ich szukać. Tu jest ta gałganica. Dobra. Mamy ją. Zniszczymy sobie od razu ten silniczek. Dobra. Bierzemy ją. Dobra, i gdzie tu mamy jakiś... Tam jest hak. Dobra. To idziemy do tamtego. Trochę daleko, ale powinniśmy zdążyć. Dobra, powieszone. Uuu, tam zrobili silniczek. To już drugi. Nie zauważyłem nawet, że drugi. Dobra. Ona tam ucieka, utyka. Dobra. Tą zgarniemy sobie raczej łatwo. Ona się tak będzie próbować bawić z nami. Aj, karamba. Myślałem, że ją chwyci, ale jednak nie. Dobra. Trafiona. Też tak na ledwo, ledwo, ale dobra, niech będzie. I ją powiesimy w sumie przy tym zrobionym silniczku. A co? No, dawaj. Dobra. I lecimy tam do tamtego silniczka. Tam widzieliśmy, że coś robili.
Nie tu, to w ty, przy tym może coś spieprzyli. Hmm. Ciekawie. Nie, ten jest zepsuty. No to co oni tu przeskakiwali jakoś? Gdzie? A tutaj, dzięki, że mi pokazałaś, gdzie jesteś. To. Dobra. Ciebie mamy. Gdzie tu jest jeszcze ktoś? Dobra, no dawaj, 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 budź się, gościu. No, szybciej, szybciej, szybciej. Szkoda, że nie możemy tak włączyć po prostu sobie szału w dowolnym momencie. Jak nam pasuje. Ale trudno, nie będziemy narzekać. Dobra, trafiona. Idealnie, wyczekanet. Dobra, podnosimy i lecimy dalej. Gałganie, dobra, ty też sobie zawieśnij tutaj, tam, tu gdzie twoja koleżanka czy kolega? Koleżanka. Dobrze. A tam jeszcze jej nikt nie odwiesił, co za frajerzy. Dobra. Lecimy na nią. A ona już utyka i tak. Dobra. To wyłączamy ten szał. Lecimy na nią normalnie. W końcu ktoś tam... A nie, to nie tą nawet odwiesili. Dawaj, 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 chodź tu, bo idealnie do haka idziesz. Pięknie, on ma bardzo ładny zasięg wbrew pozorom. Niby taki mały nożyk, a jednak zasięg, no nie powiem. Dobra, idealnie tutaj nam przyszłaś. I lecimy, szukamy reszty twoich koleżków. Tam w ogóle dziwne, że nikt jej nie ściąga w dalszym ciągu. Hmm. Może się pokłócili? Nigdy nie wiadomo. Ciekawe, czy grają w teamach. A, są już. Dobra. Lecimy. Sama nam przyszła. Dobra. Mamy ją. No, leć, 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 gościu. Widzimy ich tam. Kurde, akurat się szał skończył. Niestety. No ale trudno, dobra. Pogonimy sobie tego typka. Mamy go raz. Idziemy dalej na niego. Wszyscy utykają, kurczę. Nie wiem, czy specjalnie wiedzą, żeby się nie leczyć, czy co? Aj, myślałem, że ten zasięg jednak sięgnie, a tu dupa. Dobra, mamy tu kolejną. Idziemy od razu na nią.
Dobra, co ty sobie myślałaś w ogóle? Co ty sobie wyobrażasz? Tamten typek w ogóle jeszcze nie wisiał, więc zaraz go będzie trzeba od razu wziąć. Aj, miała. Jednak. Dobra, lecimy. Bierzemy ją, czy... No, musimy na nią lecieć niestety, bo tamtego gośćka... Dobra, myślała, że mnie oślepi tak prosto i co? Dobra, podnosimy ją. Tym razem już nie masz szans uciec, już wykorzystałaś swoją szansę. Dobra, ona się już nawet nie szamota. Ona już wie, co ją czeka. To już jest koniec. Nie ma już nic. Dobra. Lecimy szukać reszty. Ci się tu wykierowali. O! Tam musimy szybko biec. A to kto? Dobra. Ona odwróciła moją uwagę specjalnie. Dobra. Niszczmy ten silniczek, bo to jest naprawdę bez sensu, żeby on tu szedł. A ten typek gdzie pobiegł? Gdzie pobiegł ten typiarz? On tu gdzieś jest. No właśnie, mamy go. On chyba ani razu jeszcze nie wisiał, tak żeby się przydało. Kurde no. Nie ma paletek, wszystkie pozrzucaliście. Dobra. Idealnie. Kurde, ostatni silnik, to trzeba przyspieszyć. Nie ma mocnych. Dobra. Pięknie. A nie, on już chyba wisiał jednak. Tamta typiara, nie wiem, czy tam nie wróciła przez przypadek. No właśnie, dobra. Niszczmy to. Bo nie ma co. Ona gdzieś tu pobiegła. Tu jest jedna. Kurde, głupio mi ten silnik tam zostawiać. Ale trudno. Dobra. Bierzemy ją. Powiesimy ją tutaj. Ty tu chyba już wisiałaś generalnie. Tam odwiesili. Dobra. To mamy. I oni będą za wszelką cenę starali się robić chyba ten silnik, tak mi się wydaje. Eee, leczą się jeszcze. Dobrze. Chodź tu. O, klapę nawet widzimy. Pięknie. No, dawaj, chodź tu, chodź tu. W ogóle... To za dupsko wielkie. Ja przytam się, ja przepraszam bardzo. Ale ciebie widać na pół mapy normalnie. Dobra, ciebie wieszamy tu. Nie wiem, które to jest w ogóle jej wieszonko. O kurde, dobra, spieprzamy stąd. Lecimy szybko do tej klapy, co tam była na środku. O, tak być nie będzie.
No. Dobra, otwieraj się. Co tu się... Co tu się stało? Przecież ja na niej stałem. Ale mnie teleportło w ogóle. Dobra, tu jest jedno i tam jest drugie, okej. W sumie zaraz byśmy mogli szał włączyć, jakby nie patrząc. O, no właśnie, idealnie. Trochę za wcześnie może go włączyłem. A tu jest ten typiarz. Aj, karamba. Dobra. Idziemy na niego. No chodź tu, typiarzu. Typiarzu, chodź tu. Nie ma paletek, wszystkie wykorzystaliście. Co ty byś chciał? Nie możemy go teraz zgubić. Bo jak go zgubimy, to już będzie dupa. Nawet nie wiem, po co on się ze mną próbuje jakoś bawić, tutaj ganiać. Generalnie. Dobra, już nie ma szans, już po tobie. Podnosimy gościa. No i pięknie. Easy gierka, znaczy easy, no było trochę gonienia, jakby nie patrząc. Ale gałganek, proszę was. Papa. No i pięknie, dobra, jeszcze możemy sobie użyć szału i pobiegać sobie po mapie. Cyk, cyk, tu, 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 tu. A, masz krzaku! Ha, ha, ha! Dobra. No i pięknie. Sprawdźcie, no, sprawdźmy, jak nam poszło w statystykach, że tak powiem. O, dużo punkcików mega przybyło. Uuu, aż dwie rangi. O, i wszystko na czerwono. No ładnie poszło, ładnie. Dobra, pięknie. trzydzieści punktów, trzydzieści tysięcy. Dobra, moi drodzy, ja wam serdecznie dziękuję za ten odcineczek i do następnego. Siema!